Za siedmioma lasami i siedmioma polami, w miejscu, gdzie ziemia żyzna i złota, a wiatr niesie zapach zbóż i kwiatów, działo się święto plonów w Szreniawie. Lud przybywał tłumnie, bo to czas radości i podziękowań za dar ziemi, za zbiory, które ręce ludzkie pielęgnowały przez całe lato.
Z szacunku do rąk, które siały i zbierały, do rąk, które piekły i wypiekły ten chleb, obiecuję i przyrzekam, że będę ten chleb dzielił tak, jak potrafię, aby nikomu tego chleba na stole w tej gminie nie zabrakło.
Najpierw więc odprawiono mszę, a choć deszcz padał, nie zniechęcił ani zgromadzonych, ani kapłana do celebrowania tego dnia. Wierni podchodzili kolejno, by złożyć swoje dary. Powietrze wypełniły wonie świeżo pieczonych chlebów i rozmaitych ciast. Bochny lśniły złotem słońca, a babki i plecionki kusiły zapachem słodkiego, drożdżowego ciepła. Na środku dumnie i majestatycznie stanął wieniec dożynkowy, okrągły jak koło życia, spleciony z kłosów zbóż, ozdobiony kolorowymi kwiatami. Wieniec ten był sercem dożynek, przypominał o cyklu życia i pracy, o każdej dłoni, która dbała o plon. A po mszy świętej przyszedł czas na tańce, śpiewy i celebracje, a jako pierwsi wystąpili zespół tańca ludowego Cybinka wraz z kapelą Po Zagonach.
Pozbierały po troszeczku, po źrełku, po paseczku, wieniec z niego ubiły. Chłopek ci jak chłopek, to dobrze orze, wszystko mi się dobrze dzieje, chwała Tobie, Boże. Wszystko mi się dobrze dzieje, chwała Tobie, Boże.
Hej, słuchajcie i uważajcie! Te dwa młode wilczki od dziś zostają kośnikami. Od dziś nie wolno im mówić ty, ino wy. A wy, krzyle, se poczekacie jeszcze z rok.
Bo już nam się ukończyła, bo już nam się ukończyła żniwna robota, żniwna robota.
A gdy tańce i śpiewy trwały w najlepsze, nieopodal odbywały się warsztaty dożynkowe. A w międzyczasie na scenie zaczął rozbrzmiewać głos pań z kabaretu Moherowe Berety.
A są to, uwaga, najseksowniejsza i najmłodsza w naszej wsi.
I to jestem ja! Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry!
He, Hela! Hela!
Tak?
Zatrzymaj się, to nie ty.
Poszła.
Ty jesteś najseksowniejsza, ale już nie najmłodsza. Jeszcze raz powiem, to pomyliła się koleżanka. Najmłodsza i najseksowniejsza w naszej wsi Miss Mokrego Podkoszulka dwa tysiące piętnaście Jessica Pamela Aniela.
Hello. Hello. Hi, how are you? Thanks, I'm fine. <laughs> No.
Najmądrzejsza w naszej wsi, ona już przeczytała dwie książki, jedno kucharsko, a drugo O, i to jest Elbienia Aniela.
Biblę. Hello!
Ja nazywam się po prostu Aniela, Aniela. Co ty tu masz?
Natura dwa tysiące.
Ile?
Dwa i pół.
O matko.
Tak.
Niegłupie.
Rozgarnięte.
Uczuciowe.
Wrażliwe.
Czułe.
Delikatne.
Przystojne. Co?
Przystojne. Wiem, wiem, wiem. Piękne.
No, czarowne.
Czuła!
A ja, ja radosna jestem!
A ja jestem franciszkańska. Ty nie przesadzaj, Przesadzaj.
O, ty!
No. No.
Wybieraj pan.
Boże, jaki niezdecydowany.
Ciężko wybrać. Nie wiem, proszę pana, w takim razie za późno.
Tak. Papier zamieniłyśmy w piosenkę.
Specjalnie dla was. Dzisiaj ją zaśpiewamy, taka premiera.
Brać konserwy albo nie. Ze wrażenia mamy ciary, bo wizerem lecim se.
Tam, gdzie gwar mieszał się z muzyką i zapachem grochówki, pojawił się mistrz kuchni, Pascal Brodnicki, niosąc ze sobą uśmiech i kunszt kulinarny. A gdy mistrz rozpoczął przygotowywać strawę dla wszystkich zebranych, wkoło niego rozstrzygać miał się najtrudniejszy ze sporów, które koło gospodyń wiejskich przygotuje najlepszą ucztę. A głównym bohaterem tej strawy stać miał się ziemniak w postaci placków ziemniaczanych. A gdy turniej na najlepszą strawę trwał w najlepsze, nieopodal powstawało masło. W tym samym czasie Pascal nakładał już pierwsze danie, a placki pań z kół gospodyń wiejskich nabierały kolorów i kształtów. Na scenie rozbrzmiewać zaczęły dźwięki zespołu Aspirynki.
Skończyła się piękna przygoda, wiecznie trwać przecież nie mogła.
Zdenerwował mnie okropnie, to był powód ręce dwa, że zaczęłam śpiewać w oknie, no i duet wyszedł.
A w namiocie uczta trwała w najlepsze i przyszedł czas na deser.
A przed Państwem kapela Karpati. A wraz z kresem dnia przychodził czas na rozstrzygnięcie najważniejszego z turniejów.
A jury, w skład jury wchodzą pan wójt gminy Komorniki Tomasz Stelmaszyk, witamy bardzo serdecznie. Dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Komornikach pan Adam Mądrala. No i oczywiście szefem jury jest Pascal Brodnicki.
Ja nie jestem szefem jury. Ogłaszamy e, K G W.
Zrobimy nietypowo, powiemy od kto wygrał, tak czy nie?
Możemy tak zrobić.
My się nie boimy odważnych decyzji. Mów!
<laughs> Nie rozumiem po polsku. <laughs> No dobrze, ale K G W, który wygrał dzisiaj, proszę Państwa, było naprawdę bardzo blisko o pół punkty. Jest to K G W z miejscowo Plewiska.
Zapraszamy pana przewodniczącą Koła Gospodyń z Plewisk.
Gratulacje. My Francuzi się tatuujemy. Zależy od regionu. Proszę bardzo. Bardzo proszę.
A przed Państwem ostatni koncert, czyli kapela ze wsi Warszawa.
A Kasiunia dobro była i wianeczka donosiła. Trzeba i dać, nie żałować, na cypecek podarować. Tamy chłopcy jakieś tak kochali.
I tak dobiega kresu ten rok, a wraz z nim święto plonów, by ziemia mogła zasnąć i odrodzić się na nowo.